Odszukaj Xardasa.
I to jest ta wielka misja. Panowie, ta gra jest totalnie Witam wszystkich bardzo gorąco. Mamy 24 minuty po północy, środa, 22 lutego. Dzisiaj, mam nadzieję, kończymy zadania Wisztar i chciałbym wykonać przynajmniej 3, 4 w tym wypadku, obozy rebeliantów w Myrtanie. Chciałbym je wyczyścić. Ale wracając do Warantu. Coś tutaj mamy. Czy to jest związane z jakimśkolwiek questem? I pisaliście mi, chłopcy, żeby inwestować w wytrzymałość. To nie jest głupie, ja wam powiem. To jest jakieś rozwiązanie. Natomiast zauważcie, wszyscy mnie blokują, wszyscy w tej grze. Więc ja głównie używam lekkich ataków, a znowu w walce jestem w stanie używać tych miksturek na wytrzymałość, więc nawet ten chłop ma możliwość...
Poddaj mnie próbie.
Wiesz, ta paczka naprawdę... Chyba przeszedłeś. Chodź,
Rozumiecie wy to? To była próba.
Ty też chcesz mnie.
Wiesz, że nie przepada. Narażają dobrych ludzi na wielkie niebezpieczeństwo.
To oznacza, że nie.
Wiesz, skoro tak ci zależy na jakiejś, idź do kafy. Pilnuje studni, zawsze ma coś do roboty. Zobacz, czy możesz mu jakoś pomóc.
Ty! A ja w zeszłym odcinku tak złorzeczyłem na tego kafę. I ktoś mi tam napisał, że nie pierdol, że postaci nie mają żadnych questów czy opcji interaktywnych, bo coś tam, coś tam. Okej, macie rację, no wychodzi na to, że Kafa jest faktycznie postacią, która ma coś więcej niż tylko unikalne imię, bo można faktycznie z nim zrobić jakiegoś questa. Kajam się nisko i przepraszam.
Maka.
Makas? Siedzi tam całkiem długo.
Co? Wykonał się jakiś quest w mikrosekundę, chłop się odpalił na szakale. Wiecie, wszystko spoko, tylko szakal to chyba najsłabszy przeciwnik na całej pustyni. Naprawdę, czy tu coś może być mniej agresywnego? Chrząszcze tylko chyba. Jeszcze +1 siły za zadanie, którego, no nie wiem, no to jest zadanie takie zapełniacz, typowy zapychacz. Gdzie jest Kaffa?
Te bestie dostały nie, więc oczy...
Przysłał.
Tak, więc zabij przywódcę.
Trzech przywódców stada.
Zbiegają ze
Ty, a ja już zabiłem dwóch, zdaje się, czyli tutaj byłem i tutaj powinien zostać jeszcze jeden, teoretycznie, przywódca szakali. Tak to wygląda. Przywódca słaby, jak i szakale słabe. To jest potwór nieadekwatny do tego miejsca na mapie, ale już nie mieli pomysłów, więc wstawili szakale. W międzyczasie można się przejść do Bakareszu, zobaczyć, czy nam chłopcy dadzą daninkę. Ja chyba wykonałem tu wszystkie zadania, więc nie powinno być... A no właśnie.
Przybywam.
Przybywam po daninę.
Śmiesz żon...
Tak.
Dobrze. Zajrzyj do... W kufrze.
A jeśli kuf.
Wtedy będę musiał...
I ja już kiedyś ten kufer znalazłem, ja już mówiłem wam o tym. Skakałem, robiłem Peter Parkera z tej góry. I faktycznie kufer, to zresztą nawet widać, bo się ta jaskinia renderowała. To jest tutaj, kufer Sigmora. Danina typu 2000. Ja zebrałem tamtą daninę, ale to nie jest wszystko. Teraz przyszedłem do Tisgara i też ma tę opcję dialogową.
Zobacz, daleko za... Oto moje...
On daje daninkę od razu i jeszcze jeden mag był, zdaje się, tutaj przy arenie.
A.
I to chyba byłoby wszystko.
Jesteśmy ludem.
I Zuben, proszę bardzo.
Przynoszę.
Mamy daninkę.
Dobrze, a może stawka? Nieważne.
5k golda, prostara wiedza, reputacja. Zadanie Zubena to było w zasadzie chyba najprostsze z tych wszystkich, bo ono nawet nie zawierało walki, zobaczcie. A druga sprawa, 5k golda? Na tym etapie rozgrywki 5k jest warte nic. Przypominam, że ja operowałem tutaj kwotami typu 400. Doszedłem do końcówki mapy. Tu już nic nie ma, tu jakieś góry, więc prawdopodobnie nawet nie dałoby się przejść. Ale widzę chyba jaskinię i tutaj lwy. A przypominam, muszę przynieść skórę z 5 rozkładających się lwów, czy coś takiego. Skóry rozkładających się bestii. Podobno na zachodzie, czyli... No tutaj w tym wypadku, bo Isztar gdzieś tam dalej się nie da iść, bo już koniec mapy. <laughs> Zobaczcie ten system walki. Coś pięknego. No i okej, jeszcze lwy to takie potwory, że tutaj faktycznie tego kręciołka możesz użyć. I tutaj +1, jak ktoś mówił, żeby brać wytrzymałość, no to faktycznie na dane potwory funkcjonuje, ale na większość jednak, szczególnie humanoidalne, to tylko i wyłącznie niestety, panowie, lekkie ataki. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> To jest, kurde, tu było ze 30 lwów w tej jaskini, naprawdę. Ale zdaje się, mam wszystkie skóry, które potrzebowałem do questa, więc tylko wrócić i oddać. To jest właśnie to, o czym mówiłem na początku. Nie ma luta w tej grze, nie ma zupełnie lutu, luta, jakkolwiek to nazywacie, nie ma nic. Wy wybijacie fajną jaskinię, Ty. Przepraszam, cofam to, co powiedziałem. I mamy tutaj coś, czego nie mogę użyć, niestety. I mamy skóry dla Musana. 45 reputacji, bardzo dobrze, bo ja już naprawdę, panowie, no nie powiem, że... Ty. I zobaczcie, że on jest zbugowanym NPC-em. Teoretycznie handlarz skór, prawda? A nie ma tego bonusu do sprzedaży. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli on nawet nie jest oskryptowany jako stricte handlarz skór, tylko po prostu handlarz, zwykły. Pomogłem kafie.
Więc powiem.
A, jeszcze go okradłem, niechcąco. Mam nadzieję, że jak najszybciej wykonam te zadania i śpierdalam z tego warantu, bo zaraz nie wytrzymię. Jak ja ominąłem questa, to nie mam pojęcia, ale to jest chyba nasz rywal w tym całym sprawdzianie.
Wezmę.
Co? A ty?
Zobaczymy.
Dokładnie.
I nic. Porozmawiali. Życie toczy się dalej. O, jest i on. I teraz 30% nauki, 30% reputacji, przepraszam, ale mogę się nauczyć walki. 15 punktów. Nie ma nawet takiej opcji. No nie ma opcji, no panowie, 15 punktów za jakiś gówno skill, żeby później on sobie leżał tutaj, bo go nigdy nie użyję. No co, nie pozostało mi nic innego, jak tak naprawdę zwiedzić te okolice od lewa do prawa tutaj, jakieś ruinki, wyczyścić to. Czy tu mogą być jacyś ludzie? Pewnie tak. Zobaczcie, że questów jeszcze parę zostało. Cenna misa? Nawet nie wiem, o co chodzi tutaj. Trzymaj się górskiego zbocza. Założył obóz nieco na północ stąd. Czyli no najprawdopodobniej gdzieś tutaj. Tu może wyżej. Ja pierdoliłem tak, że te wszystkie questy są w Gothicu tak upchane zawsze wokół jednej lokacji, w obrębie jednej lokacji. Nic bardziej mylnego. Otóż wyczyściłem cały ten pieprzony teren tutaj. Prawie cały, okej, nie będę pewny siebie. Natomiast wyczyściłem większość, okej. I co i gówno, bo questy dalej wiszą. Naprawdę nie wiem, co tutaj zrobić, bo żadnych ani potworów nie ma, ani jakichś przeciwników humanoidalnych. Robię jakieś obozy ogrów, ale nie wiadomo po co. Tak naprawdę chyba, żeby odhaczyć to, że faktycznie wyczyściłem te okolice. Ty! Dobra, warto było. Ciężka skrzynia. Pytanie, co w środku. W środku, uwaga. Braw. No wszystko fajnie, zbieram sobie jakieś... Otwieram sobie ciężkie skrzynki, biegam, zabijam potwory, zbieram fetch questy. Wszystko fajnie. Natomiast gdzie się podziało to takie, wiecie, to mięso, które stanowiło core gameplay? No nie ma. Zaraz chyba pójdę do Vengardu i zabiję Robara, bo nie wytrzymię. I Zubena też, bo Zuben jest największym chyba leszczem, jakim mógł być. Prezentowali go. Był ten cały taki build-up w Warancie, że to będzie ktoś więcej. A kim on się okazuje? Quest giverem. Zresztą jak Robar. Obaj to są największe pety w okolicy. Big Zarkos.
Jestem Zarkos, łowca lwów. To bardzo.
A ja jestem łowca Zarkosów. Proszę bardzo, biorę udział.
Wybiła twoja ostatnia godzina.
Chłop się tam spompował, on myśli, że cokolwiek zrobi. Ja pokażę wam, jaki damage on robi. Ja pierdolę! <laughs> Przepraszam. Całe agro się wzięło z ekipy budowlanej. Bierzemy szkieleta, którego propsowałem, że ściąga fajnie agro i proszę spojrzeć. Robisz tak, kręciołki, chłop pada, podchodzisz do Zarkosa, Zarkos dostaje agro ze szkieleta, szkielet nie potrafi go trafić, trafia, później ty robisz bułę za 50% HP, robisz drugą bułę, dobijasz go, quest over. Dobijamy jakiegoś losowego peta, bo jest useless, proszę bardzo. Teraz tak, Misa, a sam.
Nie wiem, kim był Asam, ale idę oddać misę. Asam był na wejściu, okej. To był ten, który mi dał...
Oczy.
Dobra, on mi dawał te fetch questy z dupy, z Arkos.
Ju.
Jeszcze punkty można by zdobyć za naukę walki dwiema broniami. Natomiast zostały ogólnie 3 questy. Sprawdzian asasynów to jest pierdoła, bo to jest właśnie ten quest, który polega na wbiciu 75 reputacji, więc olać. Zostały mi w takim razie 2 questy. Sugut. Teraz muszę znaleźć Suguta. I znowu solucja będzie nieoceniona. Dobra, ostatecznie znalazłem tego Suguta gdzieś tam na nagraniu. Co ciekawe, na polskim nagraniu z Gothica 3. Tutaj. Nie było tej widać oazy, bo mówię, jest mgła i wiecie, ten zasięg renderowania był o wiele mniejszy. Proszę bardzo. Widzicie? Totalny kozak.
Podróżniku!
A czemu?
Uciekasz, ja mówię, ty chyba uciekasz przede mną.
Ukra.
Zbieram agro i oczywiście gierka zwalnia, <laughs> coś pięknego.
Zatrzymaj się, ty psie!
No ale robi ich wszystkich, już trudno. Proszę bardzo, Bensala plus 10, ale... Wypełnione zadanie Złodzieje Rudy? Widzicie wy to, chłopcy? To dalej mi nie daje reputacji Wisztar, co jest? No i zostaje mi tak naprawdę nauka walki dwiema broniami. No i wychodzi na to, że ostatecznie muszę poświęcić 15 punktów. No jeszcze chyba, że Kasim da mi jakiś quest.
Sądzisz, że będziesz miał... Oczywiście.
Proszę bardzo, opłata.
Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie Makas.
Dobra, stary, tu jest arena. Ratuje mi to skórę w tym momencie, naprawdę. A sama arena to jest proforma.
Uwaga, szykuje się walka.
Ja pierdzielę, ja zapominam, że oni spamują. To będzie... Ja wam to przyspieszę. Proszę bardzo.
W porządku.
To będzie proforma. Kolejny chłop wjeżdża. Ile ja dostałem? 5 reputacji.
Przeciw. Uwaga!
Co to?
Szykuje się walka!
<laughs> Ja pierdolę. Ja nawet nie wiem, czy te błędy są spowodowane dużą ilością FPS-ów, czy to tak ma być.
Nie dawaj się tak.
Bo czasami się tak przykleję do chłopa, tak jak on teraz do mnie, czasami się tak przyssę do chłopa tym kręciołkiem, że on się kręci, aż cała kondycja mi nie wyparuje. I chyba ostatnia walka. Co oczywiście podkreślam, proforma. Fajnie, co? I mamy 90 reputacji i można było skipnąć niektóre z tych gówno questów, podkreślam. Tylko ja nie wiedziałem, że można robić arenę, także panowie, znowu kajam się nisko, moja gafa. Ale Isztor zrobiony. Dopiero teraz sprawdziłem, jeśli chcesz wykonać specjalną misję Zubena, musisz najpierw opanować walkę dwiema broniami. A wiecie dlaczego? Próbowałem rozmawiać z Zubenem i się nie da. Nie, kurde, Gothic 3.
Właśnie.
I nie mogę wykonać więcej walk, bo już wykonałem mistrzostwo areny. Ja może muszę zabić tylko Surusa, bo on jest teoretycznie moim jedynym rywalem teraz, tak? Bo zabiłem gościa, który polował. Wiecie co? Sprawdźmy to.
Proszę bardzo. <laughs> Chłopa zespamowałem. To był quest. 95 reputacji. Czyli wracamy do Zubena. Zaliczyłem twój sprawdzian.
Przysyła.
Doskonale.
Jaką misję chcesz?
Piasek kryje pras. Niektóre mogą się nam przydać. Orkowie kopią szukają czegoś. Powiedz, jakiż to mroczny sekret. Odszukaj Xardasa.
I to jest ta wielka misja. Panowie, ta gra jest totalnie spierdolona, naprawdę. To jest wątek główny gry. I fajnie, że to jest wszystko połączone, ale nie fajnie, bo ja nie muszę tego robić. W sensie nie musiałem przychodzić do Ishtar, ja mogłem to zrobić gdzieś tam, bo i tak muszę pójść do Xardasa, rozumiecie, o co chodzi? Oni podłączyli, idziesz powiedzmy w lewo, ale oni podczepili ci wagonik albo dali ci plecak na plecy i mówią: idź z tym plecakiem. Rozumiecie, taka jest zasadność Ishtaru. Nie ma żadnej. Oni doładowali ci 20 kilo cegieł na plecy i mówią: idź teraz. Ale ty nie potrzebujesz tego plecaka, nie potrzebujesz tych cegieł. To jest zupełnie opcjonalne. Trzymajcie się bardzo gorąco. Idę odinstalować Gothica 3.